Cześć, dzień dobry moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie. Pamiętajcie proszę, nie są to rekomendacje inwestycyjne. Dzisiaj powiemy o rynku Ethereum, rynku ropy, dolara do złotówki i też spojrzymy na ostatnią podwyżkę stóp procentowych i to, jak wpłynęła ona właśnie na rynek złotego względem rynku dolara. Bo jak wiemy, aktualnie złotówka względem dolara się osłabia. W takim razie zaczynajmy. Ostatnio w nagraniu, gdzie podawałem dwa najważniejsze, uważam, że powody do wzrostów rynku Ethereum, mówiliśmy o tym, że Ethereum jest w bardzo ważnej strefie od zakresu 3250 do zakresu 2546 dolarów. Cena do tej strefy spadła, czyli cały czas jesteśmy w tym obszarze, który jest prowzrostowy zresztą, zgodnie z tymi strzałkami. Pamiętajcie proszę, że ruch od tej strefy, czyli od zakresu 3200 do 2500, nie będzie ruchem wzrostowym, który będzie trwał jeden dzień i w jeden dzień osiągniemy 4800 czy 6000, tylko pamiętajcie, że ten ruch będzie trwał. Dlaczego? Ponieważ jesteśmy w obszarze, gdzie często dochodziło do konsolidacji. Najczęściej w konsolidacjach, czyli w miejscach, gdzie cena się zatrzymuje i porusza góra, dół, góra, dół w podobnym zakresie cenowym, dochodzi też do akumulacji, czyli największy kapitał akumuluje, czyli zbiera zlecenia i też przykładowo dokłada, jeżeli chodzi o posiadanie Ethereum. Zwiększa ekspozycję na przykład na posiadanie Ethereum, czy też innych rynków, właśnie w takich obszarach, które nazywamy konsolidacjami, a gdy faktycznie ktoś zwiększa tutaj wartość swoich pozycji, przykładowo w Ethereum, to nazywamy to też po prostu akumulacją. Dobra, idziemy w takim razie dalej. W tym momencie cena jest w tym ważnym zakresie prowzrostowym, który tutaj jest oznaczony strefą zieloną. Teraz, jeżeli czekamy na wzrosty, to bardzo ważnym poziomem będzie wybicie tutaj tendencji czarnej i po wybiciu tej tendencji będzie to sygnał na dalsze możliwe wzrosty. Czyli tak, pierwszy punkt jest taki. Cena jest w strefie wzrostowej od 3200 do 2500. Dodatkowym potwierdzeniem na dalsze wzrosty będzie wybicie tendencji koloru czarnego, której to oczywiście oznaczyliśmy w ostatnim nagraniu. Jest to analiza pod trend długoterminowy, czyli ten ruch może trwać kilka, nawet kilka tygodni. Więc też bądźmy cierpliwi, bo jak wiemy, cierpliwość często daje efekty. Nie jest to analiza pod taką pozycję jednodniową czy dwudniową, jest to analiza pod długi termin. Dobra, Ethereum, wiemy gdzie jesteśmy, cena jest w strefie prowzrostowej, czekamy na wybicie tendencji koloru czarnego.
Rynek ropy. Rynek ropy spadł do zakresu 99,92. To jest ważny zakres, od którego oczywiście na bieżąco później będę aktualizował, ale też będę spodziewał się powrotu ceny ropy w okolice 100, 104, 108. Lecz w tym momencie mamy tylko strefę bez żadnych dodatkowych warunków, tak jak załóżmy to wygląda na rynku Ethereum. Rynek dolara do złotówki. Jak widzimy, cena z 4,15 wróciła do 4,20, aktualnie 4,28. I w tym momencie uważam, że możliwe, że dolar do złotówki, tutaj wykres ten znajdzie się przy 4,33, czyli za jednego dolara przyjdzie nam zapłacić 4 zł 33 grosze. Również spójrzcie proszę, że ostatnio w środę znów podniesiono stopy procentowe. To oczywiście wpływa na wartość rat, jeżeli chodzi o kredyty, ale również pamiętacie nasz schemat, który omawialiśmy kilka tygodni temu, że po podwyżkach stóp procentowych cena dolara do złotówki robi następujący ruch. Cena spada, następnie wzrasta i to samo zdarzyło się po jednej z podwyżek. Kolejna z podwyżek była ostatnio i teraz zobaczcie, ta najświeższa z ostatniej środy, czyli z 6 kwietnia, też rynek zrobił to samo. Podwyżka stóp, cena dynamicznie spadła i dalej wróciliśmy do trendu wzrostowego, jeżeli chodzi o dolara do złotówki. Czyli najbliższy ruch uważam, że będzie wzrostowy w kierunku 4,33. Na bieżąco oczywiście wszystko będziemy aktualizować. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Pozdrawiam Was serdecznie, mam nadzieję, że u Was świetnie się ten tydzień zaczął i życzę Wam od razu udanego tygodnia. Pamiętajcie o zasadach, ponieważ to my decydujemy, jakie jest ryzyko i jak wygląda w ogóle poziom bezpieczeństwa na rynkach. To zależy oczywiście od nas. Też pamiętajcie o tym, że niektóre pozycje są na termin dłuższy, niektóre są na termin krótszy. Nie patrzcie na rynek poprzez pryzmat tego, co Wy chcecie zrobić tu i teraz, tylko spójrzcie na rynek pod względem tego, co rynek w tym momencie nam pokazuje. Tak, ponieważ nie jest to koncert życzeń i jeżeli na przykład mamy szeroką strefę prowzrostową, to nie będziemy jej na siłę skracać dlatego, że komuś wydaje się, że na przykład krótsza strefa oznacza mniejsze ryzyko. To jest oczywiście bójdą i kłamstwem, ponieważ nie tylko zakres ruchu, który może się odbyć, jest naszym ryzykiem, tylko też wartość transakcji to ryzyko definiuje. Ostatnio nawet widziałem, gdzieś ktoś podesłał mi screena, że było gdzieś jakieś spotkanie i ktoś właśnie powiedział o tym, że krótki stop loss oznacza małe ryzyko. No oczywiście nie jest to prawdą, ponieważ na ryzyko składa się długość strefy, czyli długość stop lossa, ale też ilość pieniędzy, którą my na rynek chcemy położyć, zainwestować, czy po prostu też skorzystać z kapitału, aby podjąć, załóżmy, pozycję sprzedaży, czy też pozycję kupna. Ok, serdecznie Wam za dzisiaj dziękuję. Do usłyszenia, kochani. Słyszymy się już w najbliższych aktualizacjach. Cześć!